Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Mikropolski, czyli cyklicznej audycji. A, nieważne. Jedno jest ważne, ja zwiedzam dziwne miejsca, Państwo to oglądacie albo nie. Dziś jestem nie w mieście, tylko wsi. Wsi o nazwie Dobromierz. Ciekawa historia, przez pięćset lat było to miasto, posiadało prawa miejskie. Ma nawet zachowane fajne zabytki i układ urbanistyczny nawiązujący do lokacji średniowiecznej. Ale od roku czterdziestego piątego miasto za moimi plecami już miastem nie jest. Jest formalnie wsią. Taką dziwną wsią, bo wsią posiadającą wszystkie przymioty miasta poza tymi związanymi z formalnościami, czyli nie posiada praw miejskich. Hmm. Utraciło je w czterdziestym piątym roku, jak wróciło do macierzy. W sumie dziwna sprawa. Można tylko domniemywać dlaczego. Być może dlatego, że są to tereny wybitnie rolnicze, gdzie miast być tak naprawdę nie powinno. Tylko sami spójrzcie. Obok mnie stacja benzynowa i góry gdzieś w tle. Poza tym to naprawdę wiejska idylla. No nieważne. Praw miejskich nie mam. I co mi pan zrobisz?
Cham się uprze i mu daj. No skąd wezmę, jak nie mam?
Idziemy oglądać Dobromierz. Bardzo ładna nazwa zresztą. Dobromierz, taka staropolska. A przed nazwą Dobromierz to miejsce nazywało się Góra Pokoju, Wysoka Góra Pokoju albo Wysoka Góra. I cóż, zwiedzamy.
To jest kościół pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła. Klasycystyczny budynek z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Miły, sympatyczny, troszkę zaniedbany. Takie pamiątki lubię. Mamy tu jakiś obelisk, który upamiętnia no, prawdopodobnie ofiary pierwszej wojny światowej, zwanej Wielką, tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Na górze. Prawdopodobnie tutaj znajdowały się jakieś nazwiska mieszkańców Wysokiej Góry, czy tam Góry Pokoju, którzy oddali życie w roku czternastym, piętnastym, szesnastym, siedemnastym albo osiemnastym. Rynek bardzo ładny. Trochę mi przypomina Świerzawę. W sumie wszystkie dolnośląskie miasteczka mają podobne rynki, ale wszystkie są urodziwe. I ten również jest bardzo ładny. Klimatyczny. Ratusz klasycystyczny. W dosyć oryginalnym zielonym kolorze. Nie wiem, nie pamiętam, żebym widział jakiś ratusz w tym kolorze, ale pewnie widziałem, tylko nie pamiętam.
A to z kolei późnogotycki kościół pod wezwaniem Michała Archanioła, wiek czternasty, bielona elewacja, a z tego wzniesienia widać też miasto. Miasto, no właśnie, nie wieś, miasto. Miasto i czerwień dachówek, które zdobią tutejsze dachy. Bardzo więc to sympatyczne widoki. I bardzo sympatyczna miejscowość. Dobromierz. Polecam. Gdyby ktoś pytał. No tu jest taka ciekawostka z mchu i paproci. Erika von Mutius, która się urodziła w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a zmarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. I to, jak rozumiem, jest jej nagrobek. Chyba że to jest jakaś tablica pamiątkowa. No tak czy owak ciekawe, że Niemka zmarła w osiemdziesiątym ósmym roku i została tu pochowana. To byłoby dzi- dziwne, nie wiem, czy to prawda. Bo większość tych nagrobków to jednak datowana jest na końcówkę dziewiętnastego wieku. Bardzo ładny, bardzo ładny cmentarzyk. Już to wielokrotnie powtarzałem, że naprawdę doceniam to, że na polskich ziemiach odzyskanych, poza małymi wyjątkami, dba się o tę historię tych ziem i nikt nie ma problemu z tym, żeby przyznać, że te ziemie były kiedyś zamieszkiwane przez zupełnie innych, zupełnie inne narodowości. Uważam, że to bardzo sympatyczne i takie bardzo miłe? Chyba miłe. Bo to to słowo, którego chciałem użyć. A tu za mną fragment dawnego grodziska, które dało początek osadzie oraz dzisiejszemu miastu, wsi. To tu zamieszkali słowiańscy Serwinowie, jeżeli dobrze pamiętam nazwę tegoż plemienia.
No jak to w Polsce? Jest informacja, że nie wolno wchodzić, a ja wszedłem. Nie jestem tu sam. Akwen bardzo ładny. On powstał w wyniku spiętrzenia wody w rzece Strzegomce, jeżeli mnie pamięć nie myli. A takich rezerwuarów jak ten, wody pitnej, czy też jakichś tam zbiorników retencyjnych w Polsce jest zdecydowanie za mało. W związku z tym dobrze, że ten jest. Robi bardzo fajne wrażenie, naprawdę. Muszę powiedzieć, że mimo że nie jest to naturalny zbiornik, to naprawdę wygląda bardzo, bardzo fajnie. O, tam jest takie urządzenie, które pobiera pewnie wodę pitną z dna rzeki, a tam jest tama. A tu nie wolno chodzić, więc ja wracam, a nawet spierdalam.
Dobra, yy, Kuba.
No i nie podobasz mi się.
No Dobromierz to kuriozum, kuriozum to jest miasto. Malutkie, urocze miasteczko, które gdyby mu poświęcić trochę więcej uwagi, środków, to byłoby naprawdę pięknym przykładem małomiasteczkowej śląskiej architektury. No ale nie jest. Bardzo mi się to podoba. Bardzo. Jest to prawda strasznie duszno, ale to nie zmienia faktu, że Dobromierz to naprawdę przeurocza mieścina, którą moim zdaniem warto odwiedzić. Hola, hola! A gdzie najpiękniejszy zabytek całego miasta, czy też wsi Dobromierz, czyli wieża widokowa z tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku? Odpowiedź jest prozaiczna. Kiedy dojechałem na miejsce, było już po osiemnastej, a wieża jest czynna do osiemnastej. Zbierało się też na burzę, a niestety na to, żeby wrócić do Dobromierza już kolejnego dnia nie mogłem sobie pozwolić, ale od czego jest internet?
Chociażby w ten sposób pozwólcie, że pokażę Wam ten niewątpliwie warty uwagi zabytek. Wieża wygląda w ten sposób. Albo proszę bardzo, w ten sposób. Wybudowana w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku dla uczczenia setnej rocznicy bitwy pod Dobromierzem. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w czerwcu, miały odbyć się obchody dwusetnej rocznicy bitwy pod Dobromierzem, bitwy niezwykle ważnej dla Prus, a więc niezwykle ważnej dla Niemiec, dla trzeciej Rzeszy. I co ciekawe, gościem specjalnym miał być niejaki Adolf Hitler, który w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był zajęty umieraniem albo ucieczką łodzią podwodną do Argentyny. To taka ciekawostka jeszcze o Dobromierzu. Wieża znajduje się w rękach prywatnych. Podobno właściciel jest miłośnikiem historii, bardzo sympatyczną osobą. Trochę żałuję, że nie udało mi się go poznać, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Ja mam w zwyczaju zostawianie sobie w każdym mieście, które odwiedzam, jakiejś ciekawostki na później. I taką ciekawostką niewątpliwie jest również wieża w Dobromierzu. To wszystko z mojej strony. Trzymajcie się. Pa, pa.